Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Hej, witajcie. Tu kapitan. Dzień dziesiąty. E, czy to jedenasty? Chyba dziesiąty dzień. E, noc była spokojna, Katia wróciła, pomogła naszej sąsiadce obronić się przed bandytami. Haha, wysłaliśmy ją, pamiętacie? E, przyniosła dziesięć amunicji. Zajebiście, mamy amunicję, nie mamy tylko czym strzelać. Musimy sobie kupić jakiegoś kapiszona, jakiegoś korkowca. E, nie nakarmili jej tam, bardzo zmęczona. Ale świństwo. Dobra, idź spać. Ktoś jest jeszcze zmęczony? Głodny, zmęczony. Ech. Idź, połóż się spać gdzieś, stary. Ty, głodny, zmęczony. Wszyscy są głodni i zmęczeni. Fuck. Ktoś tu chociaż głodny i zadowolony. Dobra. To jak jesteś zadowolony, to idź sobie coś przekąsi, przekąś, zjedz. I będziemy rąbać dalej nasze rzeczy, meble niepotrzebne. Tu porąbiemy. Tu jeszcze coś porąbiemy. Masz co robić chociaż. I zaraz coś zrobimy, jakąś tą pułapkę na myszy, znaczy na szczury, czy tam na cokolwiek jest, co się da złapać. Okej. Co tam, stary, robisz? Ty miałeś spać. Jesteś głodny i zmęczony. Czemu czytasz książki? Tam Katia śpi. E, idź spać, proszę cię, stary. Wyśpij się. Ech, dobra. Zjadłeś? Jesteś zadowolony? Do roboty. Porąbać tą szafę. W prawdziwej wojnie człowiek ginie jak pies, bez żadnej, bez żadnego powodu. Takim cytatem otwiera się ta gra. Nie wiem, czy, czy, czy ją widzieliście, czy graliście w tą grę, ale na mnie przynajmniej robi bardzo pozytywne wrażenie ta gra. Ma w sobie coś, powiem wam. Ktoś czeka pod drzwiami. Handlarz. Katia, wstawaj. Budź się, ktoś, ktoś przyszedł do ciebie. Idź. Kup jakieś żarcie od razu. Jak będziesz i, i ten. Lubimy interes. Nie obchodzi mnie, ile ryzykowałeś, stary. Ech, żarcie. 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 Dobra, co my możemy ci za to dać, kochaniutki? Nasz stary łom. Weźmiesz? Dobra. Zgoda, niech będzie. Mamy kupę żarcia. Idź sobie, stary, już cię nie chcę. Zamknij drzwi, Katia, i idź spać. Kto tu, kto tu dłubie? Czekajcie. Pawle, Pawle, ty już pozbierałeś wszystko? Porąbałeś wszystko, co się dało porąbać w tym domu, czy jeszcze nie? Czy jeszcze jakieś meble zostały? Dobra, porąbałeś wszystko. Do warsztatu idź. A, ty już się wyspałeś? Dobra, idź robić ten. Filtr zrób.
Okej, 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 okej. Co daje nam to? dziesięć, okej, dwa. Możemy zabić okna i dziury w ścianach, zabezpieczyć przed napastnikami. Okej. Albo możemy zrobić jeszcze jedną klatkę. dziesięć, pięć części nam brakuje, fuck. Bimbrownik nie mamy. Tego nie chcę. Ogródek zielny. By hodować rozmaite zioła, które następnie użyjemy do robienia medykamentów lub tanich papierosów. Chciałem jakiś ogródek. Tak. Zrób tam te części. Gdzie ty polazłeś? Potrzebuję łomu, bo sprzedaliśmy jeden. Mhm. A, tutaj zabiję deskami, tak? Dobra, zabiję deskami, stary. Cieplej się zrobi. A, dobra, zadowolony. Jesteś głodny. Buczy mi w brzuchu. Idź coś ugotuj, stary. Nóż. Czy można to ulepszyć? trzydzieści części potrzeba. Trochę dużo. Jeszcze nie mogę, tak? A tu ile części potrzeba? Co miałem zbudować? Coś miałem zbudować. A, miałem tego, drewna narąbać. Ile? Za dwa, trzy, dobra. Ale dużo. Okej. Nie mogę jeszcze. Co mogę, nie mogę. Ten stanął dumny, zadowolony. Zastawił okna, okej. Fajnie. Zastawione okna. E, zrobił. Cyk tutaj. Co nam tu jeszcze brakuje? Słuchajcie.
O, to się zapało, nic się nie zrobiło. Nieruszona, wkrótce coś... Wkrótce się zapało, właśnie. Coś nie bardzo można polegać na tych e, klatkach. Mm. Bruno, gotuj. E, ty weź. Weź coś może... E, gdzie wyjdź? Weź złap wodę może. Podwójny? Czego mi brakuje? Wody pitnej mi brakuje. Zajebiście. Ty weź może złap ten. Ty. Przecież zrobiłem ten filtr. Fucking temat. Okej. Ona śpi. Dobra, już nie śpi. Wszyscy głodni. Nikt nie zjadł dzisiaj nic. Nieugotowane. Ale odjebaliście. Dobra. Idź tu. Kto dzisiaj idzie na ten? Ty idź, ty idź, chociaż to zjedz. Noc. Okej. Ten. piętnaście. Szukaj zapasów. Czuwaj. Czuwaj. Śpi w łóżku, dobra. Dawno nic się nie działo, mam złe przeczucia. Gdzie idziemy? Do Rudery jeszcze raz. Tam było masę, masę zapasów tam było. Hmm. Tak, przejdziemy się tam jeszcze raz. Tam nam nic złego nie grozi. Ostrzelana szkoła, jedzenie niewiele, materiału, dużo, dużo leki. Eee, niebezpieczeństwo, tam jest, tam się coś dzieje. Dobra, materiały dużo. Później pójdziemy do bliźniaka. Okej, materiały dużo. Nie, bliźniak, gdzie jest bliźniak? Co? Eee, nie można tam dotrzeć? Przez walki, fa, ale niedobrze. Część mamy zablokowaną. Aha.
Dobra, wracamy do rudery. Gdzie jakieś walki się dzieją, jakieś snajperzy. Cholera, tego nie przewidziałem. Przygotuj się. Coś nam potrzeba tam? Nic tam nie potrzeba. Bierzemy pusty plecak, żeby jak najwięcej zabrać ze sobą. Szukaj zapasów. Wpadamy na szybko. Tutaj golimy wszystko, jak leci. To już tak po znajomemu, po znajomemu. Tu już byliśmy tyle razy, że wszystko już wygląda znajomo. To się upewnię, że niczego nie przeoczyłem. Weź wszystko, nie mogę. To weź. Tak, dobra, weź to też. Wejdź. O, o, o! Cześć, stary. Nie ma sprawy. Szukaj drzewa na opał, może to. Co on tam? Stary, no ja cię okradam bezczelnie przed twoimi oczami. Drewna mamy dużo, chyba. Nie, nie jestem przekonany, tego nie chcę, słuchajcie. To jest mało warte i potrzebuję bardziej tego. Dwie, dwa te trybiki. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. To wszystko? Co jest tutaj do zabrania? Chyba wszystko. Na górze nie byłem jeszcze chyba. Czy byłem na górze? O, na górze nie byłem. A! Piła potrzebna jest tutaj. Tutaj coś jeszcze jest. Okej, tu jeszcze trzeba będzie wrócić czas z piłą. Trzeba zapamiętać. Tutaj wrócić z piłą. Tu są części jakieś, albo materiały do broni tam było. Nie pamiętam. Chyba materiały do broni. Dobra. Wrócimy tu jeszcze któregoś innego dnia. Na razie stąd wynosimy, mamy pewien plecak. Na rado, do zobaczenia, stary. Marko wrócił. Dobra, to chyba na tyle będzie w tym odcinku. Nie wiem, ile graliśmy, nie patrzyłem na zegarek, kiedy zaczęliśmy. Choroba. Dobra, to tyle. Do następnego dnia. To będzie dzień jedenasty wtedy, kiedy zaczniemy. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie. Cześć.